No siema, ostatni odcinek z Polskiej Rdzy przyjął się bardzo dobrze, aż mi się nawet miło zrobiło. Tak więc lecimy dalej, bo trzeba jakoś wyjść z naszej kiepskiej sytuacji finansowej. Dlatego też w tym odcinku będzie działo się bardzo dużo, ale to już sami przekonacie się, oglądając dalszą część materiału. Dlatego nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Proszę Państwa, mamy wrzesień, no i czekają na nas kolejne prace. Ostatnim razem zajęliśmy się wieloma rzeczami, tak też i będzie w tym odcinku, tylko że tym razem musimy rozpocząć sobie od zbiorów owsa, ponieważ jest ostatni miesiąc, w którym możemy to dokonać, potem już na tę uprawę będzie za późno. W przyszłym miesiącu prawdopodobnie siewy, jak i zbiory kukurydzy. Ale to zobaczycie już sobie w dalszej części materiału. Ja tutaj nie będę już przedłużał. Wsiadamy, jest godzina 8, no musimy zabrać się do tej pracy, bo nie chcemy zmarnować sobie naszych plonów. No co, bierzemy nasz kombajn, musimy sobie jeszcze pojechać po header. Nasz header oczywiście nadal czeka za gospodarstwem i tak też już po niego sobie jedziemy. Header podłączony, już się sam podniesie, a my jedziemy na nasze pole. Trochę tak od bomby zacząłem ten odcinek, ale może to i dobrze, bo tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, dużo pracy w najbliższych odcinkach, dlatego musimy się tym zająć jak najszybciej. Wjeżdżamy już więc na drogę polną między naszymi polami i jedziemy już na pole z owsem. Jest to małe pole, praca na nim na pewno będzie szybka, więc jakoś nie będę poświęcał temu zbytnio dużej uwagi. Natomiast i tak, i tak trochę będzie trzeba tutaj zrobić. Dam sobie na chwilę taką kamerę. Tak, musimy rozłożyć kombajn, zapominam o tym. Opuszczamy, włączamy już naszą żniwiarkę i możemy zabrać się za żniwa. Tak, kolejny odcinek, kolejne żniwa, ale tak pewnie będzie też w najbliższych odcinkach. Nie chcę mówić, jak do końca będzie, bo prawda jest taka, że każdy odcinek będzie tam trwał sobie po te 15 minut, ale my przez te 15 minut będziemy pewnie wykonywać bardzo dużo pracy, bo dużo też pracy na nas czeka. Ja nie chcę, żeby odcinki właśnie były tak jak kiedyś, a mianowicie, że siadam, włączam nagrywanie, tylko gadam przez pół godziny, nawet nie zdążymy zrobić dwóch pól czy jakiejś dużej pracy na tych polach. No i potem co ileś odcinków schemat będzie się zapętlał, żniwa, kultywacja, siewy, opryski, plony, sprzedaż plonów i tak w kółko, i tak w kółko. Ja chcę, żeby właśnie na tych odcinkach działo się dużo i żebyśmy dużo też robili i mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Jak mogliście zauważyć po poprzednim odcinku trochę żeśmy zrobili i mam nadzieję, że tak też pozostanie.
No i skończyliśmy żniwa, więc w taki sposób przechodzimy do siewów. Zapalimy sobie naszego Ursusa i możemy jechać już po nasz siewnik. A co posiejemy, zapytacie? Posiejemy pszenicę, bo jest to dosyć opłacalna uprawa, a akurat są pory siewu, więc czemu by tego nie posiać? No więc podjeżdżamy, zapinamy siewnik, podniesiemy i jedziemy na nasze pole. Na polu są jakieś małe kamienie, natomiast mi to na razie przeszkadzać jakoś nie będzie. Jeszcze opuścimy sobie siewnik, zapniemy wał, kabelki, włączamy siewnik i możemy ruszać już naszą uprawą. Tak jak też wcześniej, trochę to może zająć, bo niestety ten ciągnik musi się rozbujać, żeby wrzucić inny bieg. No jest to jego wada, natomiast czego możemy wymagać innego? Na razie, tak jak już mówiłem, mamy ciężką sytuację i musimy się z niej jakoś wykaraskać. A mamy jeszcze do zrobienia żniwa kukurydzy. Może nie w tym miesiącu, ale będzie to niebawem. Walnę teraz, tak jak zawsze, jeszcze krawędzie pola. No i jak już tak robimy, to będzie wszystko szło już z górki. No powiem wam, tego pola zostało dosyć dużo, więc ja już się biorę do pracy i mam nadzieję, że jakoś to wszystko nam jak najbardziej pójdzie do przodu. No i w taki oto sposób skończyliśmy obsiewać nasze pole. No i co? Czekamy do następnego miesiąca i zajmujemy się już naszymi opryskami. No i pojawiła się jeszcze kolejna praca do roboty. Okazało się, że pojawiły się chwasty na polu. Mogłem się tego spodziewać. Więc będziemy musieli sobie przejechać przed nawiezieniem pola chwastownikiem. Jak widzimy, kukurydza jest już gotowa do zbioru. Czy zbierać ją będę w tym miesiącu, czy w następnym, to jeszcze zobaczymy. Jest 9 rano, ja już się wezmę za chwasty, bo nie ma co przedłużać i zaraz widzimy się już chyba przy nawożeniu pola.
Ogólnie praca opryskiwaczem jest dosyć przyjemną pracą. Idzie szybko, nie zajmuje dużo czasu, dobrze się też przy tym bawię. Przydałby się GPS, nie powiem, przydałby się GPS. Dzięki temu nie musiałbym tego robić na oko, ale no, trudno. Jak zrobię kilka razy na oko, to też nic nie stanie. A GPS-a pewnie sobie kupimy, jak będziemy trochę w innym momencie i będziemy mieli więcej pieniędzy. Schowamy jeszcze nasz opryskiwacz. Muszę zaraz się trochę postarać, bo manewracja nim nie jest zbytnio moją dobrą stroną, jak widać. Ale jakoś kilka razy już go tutaj schowałem. O tak. Zaparkuję go pod samą ścianą, żeby nie zajmował zbyt dużo miejsca. Odpinamy i można powiedzieć, że opryski zostały zakończone. Dobra, mamy listopad. Niestety trochę się rozpadało, więc z żniwami jeszcze musimy trochę poczekać. W tym miesiącu właśnie będziemy zbierać sobie naszą kukurydzę, ale także czekają na nas jeszcze dwie prace, mianowicie pługowanie i kultywacja jednego z pól, bo będziemy w marcu siać na nim również pszenicę, bo tej pszenicy będzie nam trochę więcej potrzebne, bo wpadłem na jeszcze jeden pomysł, ale to zobaczycie już w przyszłym odcinku, ale to już sami zobaczycie. No tak czy inaczej ja muszę przeczekać tą burzę, bo się trochę rozpadało. No i dobra, jest 12:30, deszcz przestał padać, a my musimy wziąć się już do pracy. Podpinamy kabelki, jedziemy już na nasze pole. Zrobię trochę taką zatoczkę, bo nie chce mi się tutaj manewrować, jak możemy łatwiej wyjechać. O właśnie, tak. Staniemy sobie gdzieś na poboczu, mi się wydaje, a my idziemy już po naszego bizona. No i jest nasz bizon, musimy jeszcze pojechać tylko po nasz header do kukurydzy i będziemy mogli wszystko sobie zaczynać. Podczepiamy, wyjedziemy sobie i ja zacznę kosić to pole od lewej strony, ponieważ nie mamy tam zbytnio jak się wgryźć, chociaż moglibyśmy tak od dupy strony. Właśnie wjedziemy sobie na ulicę, akurat nikt nie jedzie. Opuścimy nasz header, włączamy header i jedziemy już żniwami kukurydzy. Zbiory kukurydzy to też jest jedna z rzeczy, których ja lubię. Ja ogólnie lubię robić żniwa, nie wiem do końca czemu, ale no, pole jest dosyć duże. Możemy jechać tylko 10 na godzinę, co i tak jest sporą prędkością, więc narzekać nie możemy. Na pewno to potrwa dosyć długo. W przyszłym miesiącu musimy jechać sprzedać rzepak. Co do kukurydzy to nie pamiętam dokładnie, kiedy najlepiej ją sprzedać, ale to się dowiem. Jak będzie to za niedługo, to akurat fajnie, bo sobie zarobimy. Jak nie, to trudno, sprzedamy ją kiedy indziej.
No i powiem wam szczerze, że kukurydzy wyjdzie sporo. Mnie to zadowala. Wiadomo, że musi być jej sporo, żeby na tym też sporo zarobić. Nasz bizon już czeka, my sobie podjedziemy jeszcze przyczepą. Wyładujemy naszą kukurydzę i biorę się za dalsze żniwa. No i w taki oto sposób kończyliśmy żniwa na naszych polach. Można powiedzieć, że odcinek pełen żniw. Tak czy inaczej dużo pracy na nas jeszcze czeka, bo w tym miesiącu musimy zaorać aż 3 pola. Jest to dosyć dużo i pewnie długo mi to zajmie, ale zobaczymy. No i bizon zaparkowany, a my już lecimy sobie po nasz ciągnik i pług. Także bierzemy Ursusa i już zabieramy się do pracy, bo mamy do zaorania aż 3 pola. Jest to dosyć dużo, jakby nie patrzeć. Podpinamy, podnosimy, już jedziemy na pierwsze naszych 3 pól do zaorania. Jest to pług tylko 3-skibowy, tak też oranie nim będzie trochę wstępnie długotrwałe, natomiast ja postaram się go za niedługo wymienić, albo po prostu dokupienie dwóch lub jednego dodatkowego skiba. Zobaczymy. Nie wiem do końca, od czego jest to zależne, czemu czasami zostawia to normalne ślady po oraniu, a czasami takie przemieszane, bo z tego, co mi się wydaje, to takie ślady to kultywator powinien zostawiać, a nie pług, który ora pole. Ciężko mi stwierdzić, co jest przyczyną takiego wyglądu. Chyba że to błąd mapy, no to wybaczcie, nie mam jak teraz tego poprawić, dawno nie zajmowałem się mapami, więc póki to będziemy musieli się przemęczyć właśnie w taki sposób. Chociaż mimo wszystko mam nadzieję, że to wina pługa, bo jest moda. No i w taki oto sposób zakończyłem orać to pole. Zostały jeszcze 2 pola, więc sporo pracy mnie czeka. Ja już biorę się w takim wypadku do pracy, a my widzimy się chyba już w przyszłym miesiącu, gdy będziemy zawozić i sprzedawać pierwsze nasze plony.
I tak też przechodzimy do długo wyczekiwanych sprzedaży plonów. Na pierwszy ogień trafił rzepak w grudniu gdzieś w okolicach pierwszej, a zarobek za niepełną przyczepę to 24 tysiące złotych. Następnie także w grudniu o 18 sprzedałem owies, również niepełna przyczepa, zysk 15 tysięcy złotych. A jako ostatnie sprzedaliśmy niecałe 3 przyczepy kukurydzy. Był to już styczeń, około 2 w nocy. Cena za przyczepę to około 22 tysięcy złotych, a za wszystkie plony uzyskaliśmy około 110 tysięcy złotych. To daje nam w rezultacie 156 tysięcy na koncie. W tym odcinku w sumie będziemy kończyć tą pracą, a jest to kultywacja pól, trzech pól, na których wcześniej przeprowadziliśmy żniwa, potem je zoraliśmy. Teraz jednak zrobimy kultywację, bo musimy jeszcze w tym odcinku szykować się na przyszły odcinek, do siewów i tak dalej. Także ja już się biorę do pracy. Weźmiemy chyba sobie znowu naszego Ursusa C385, z racji, iż najbardziej daje radę, a mnie trochę zależy na czasie. Wiadomo, że w przyszłych odcinkach będziemy używać też innych maszyn, ale dzisiaj tak wyjątkowo pojeździmy sobie bardziej Ursusem. Tak więc nasz kultywator jest tutaj, my już sobie po niego pojedziemy. Myk, cofanie jeszcze, podpinamy, podnosimy i jedziemy na pole. A zaczniemy sobie tak jak przy orce od tego pola, czyli tutaj, gdzie rosnął owies. Ja już sobie opuszczam kultywator i rozpoczynamy kultywację naszego pola. No i w ten oto sposób dotrwaliśmy do końca tego odcinka. Pamiętajcie, że jeśli odcinek wam się spodobał, to możecie odwdzięczyć się łapką w górę. Dziękuję wszystkim za obejrzenie, a tymczasem trzymajcie się i do kolejnego. Cześć!